Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Trenujemy na Circuit of the Americas, Grand Prix Stanów Zjednoczonych i zobaczcie, to są testy, to są okrążenia testowe, jak wypadam e, wśród e, czołówki. No, zdecydowana moja przewaga jest na treningach. Mm, ustawienie. Ustawienie, ustawienie już Wam pokazuję, konfigurację uwagi auta zwykła, ani nieprzyspieszone, czyli zrównoważone. E, tempo mam bardzo dobre, dwie sekundy po, od Lewisa Hamiltona i od Ricardo. Ale niestety dupa będzie, bo słuchajcie, w kwalifikacje będą w deszczu, więc te całe moje jeżdżenie na, jak psu na budę. I, I niestety to wszystko się zmieni. Oprócz tego wyścig będzie w słońcu i to dobrze, ale ja będę miał dziesięć pozycji straty mm, za to, że musiałem wymienić jedną część w moim bolidzie, ponieważ się yy, popsuła. I jest to elektronika sterująca, która jest teraz na poziomie trzecim, jest świeżyna. Na następny wyścig będę musiał wymieniać prawdopodobnie akumulatory i jednostkę generatora silnika ciepło. Też będzie chyba cofnięcie o kilka pól, a za elektronikę sterującą będę miał dziesięć pól w plecy plus kwalifikacje w deszczu. Czuję, słuchajcie, że wyląduję na wyścigu na ostatniej pozycji, czyli z Hoł, czy z Ochu, z Hoł. Mój partner z mojego zespołu chyba po raz pierwszy mnie po prostu wyprzedzi na starcie. Kiepsko, kiepsko, kiepsko. A tak jeżdżą inni. Mamy akurat Hamiltona. Z drugiej kamery spojrzymy trochę. On jest na miejscu drugim, ale nie sądzę, żeby te dwie sekundy był w stanie nadrobić. Tym bardziej, że teraz jedzie na hardach, na twardych oponach, więc ten czas nie będzie najlepszy. Ale spójrzmy przez chwilę na ten tor, jak wygląda ten tor okiem, okiem yy, bota, jakby nie było. Jedzie to bot. Bardzo dużo zakrętów zaraz za startem, bardzo ostry zakręt w lewo i potem tutaj cała plejada zakrętów, jak nie w prawo, to w lewo i na odwrót i, i trzeba naprawdę dawać po hamulcach, żeby się tu utrzymać. Kolejny zakręt, potem jeszcze jeden, potem jeszcze jeden i dopiero kawałek o tutaj i dopiero kawałek prostej, także bardzo, bardzo, bardzo początek kręty. Nie wiem, kto w ogóle wymyślił taki tor, powiem wam, że <laughs> cholera jasna, nie mam zielonego pojęcia, ale poobserwujmy to trochę jeszcze. Zjedziemy okrążenie z Hamiltonem, zobaczymy, jaki czas osiągnie przy okazji.
Dopiero po tych, po tych, po tym szeregu tych, tych kupy, tych zakrętów trochę spokoju i znowu zakręty dosyć ostre, więc prosta, zakręty, zakręty, prosta, full, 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 tak bym powiedział, jak to mene, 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 jak to Kolor mówił. Yy, tor czy trudny? Trudny jest tylko początek toru. Trudny jest tylko początek toru i jeżeli się oswoi ten początek, to tutaj reszta idzie gładko. Fajnie można wykorzystywać mm, te tarki na bokach, yy, na bokach toru. Yy, nie wpada się za bardzo w poślizg, przynajmniej ani razu mi się nie zdarzyło, także jak widzicie, tutaj on też wykorzystuje tarki. jeden czterdzieści trzy słabiutko, no ale to na hardach. Tak wygląda tor. Zapraszam do wyścigu, który niedługo się odbędzie i który Wam zaprezentuję. Pozdrawiam serdecznie, Mexicano T V.